Z perspektywy pięciu lat pańskiej pracy, jakie największe różnice widzi pan między praktyką konserwatorską a teorią konserwacji i tym, jak wygląda taka codzienna praca mazowieckiego konserwatora w urzędzie? Czy dużo jest zaskoczeń bądź też odkryć?
Proszę Państwa, na koniec chciałbym się podzielić kilkoma bardzo osobistymi, ważnymi refleksjami z perspektywy pięciu lat bycia Mazowieckim Wojewódzkim Konserwatorem. Pięć lat temu przyszedłem na to stanowisko jako profesor tytularny, jako wykładowca akademicki kilku różnych uczelni z dużym doświadczeniem, z licznymi publikacjami, z licznymi nagrodami za pracę naukową i wydawało mi się, że praktycznie będzie to praca łatwa, ale też może nie tyle łatwa, ale realizowana wedle wytyczonych schematów czy wytyczonych idei. Moje pięć lat pracy radykalnie zrewidowało ten pogląd. Przez ten okres stwierdziłem, że każdy miesiąc, każdy tydzień przynosił nowe wyzwania konserwatorskie. Praktycznie bardzo trudno było przewidywać liczne samowole budowlane, jakieś niespodziewane wydarzenia. Trudno było przewidywać boom budowlany czy różne wyzwania inwestycyjne. To zmuszało do praktycznie ciągłej, ciągłego rewidowania przeze mnie poglądów, które miałem. Drugą rzeczą, które z perspektywy pięciu lat mogę powiedzieć, to dość dokładnie musiałem stosować czy działać wedle obowiązującego prawa. Stąd każda decyzja konserwatorska jest poprzedzona analizą stanu prawnego. Często wiele rozwiązań wynika z analizy stanu prawnego, co nie wszyscy społecznicy są w stanie zrozumieć, czy fascynaci zajmujący się zabytkami. Nie możemy się wypowiadać o obiektach nie będących pod ochroną konserwatorską. Ja jako <clears throat> urzędujący konserwator nie mogę wymagać zachowania elementów wystroju wnętrza do budynków wpisanych do ewidencji zabytków. Także gdzie istnieją inne dokumenty ograniczające zakres ochrony, tutaj nie mogę podejmować działań w tym kierunku. Wiele lat temu nie byłem świadomy tych ograniczeń. Zresztą myślę, że większość moich profesjonalnych kolegów, historyków sztuki, także projektujących architektów nie do końca jest tutaj tego świadomych. Bardzo często w trakcie dyskusji nad składanymi projektami, w trakcie spotkań z różnymi społecznikami wyjaśniamy nasze stanowisko, także tłumaczę tutaj motywację moich działań jako mazowieckiego konserwatora. Także moi pracownicy też bardzo chętnie udzielają takich informacji. Wreszcie przez te pięć lat, powtarzam raz jeszcze, bardzo jestem dumny, że Mazowsze w tej chwili jest województwem o praktycznie już największej liczbie zabytków w kraju. Jesteśmy bardzo blisko Dolnego Śląska. Wkrótce pewnie tą liczbę uda się przekroczyć. Bardzo jestem dumny z całych grup zabytków, które objąłem ochroną. Przełamałem jakieś opory przeciwko chronieniu obiektów dwudziestowiecznych. Przełamałem opory przeciwko chronieniu substancji autentycznej. Także wielokrotnie zwiększyła się liczba obiektów dotowanych, jeśli chodzi o prace konserwatorskie. Jako podsumowanie tych pięciu lat pragnę zachęcić Państwa do lektury kilku publikacji, które w najbliższym czasie się ukażą. Bardzo jestem dumny z publikacji jeszcze z zeszłego roku poświęconej zabytkom dwudziestolecia międzywojennego, głównie mazowieckim zabytkom, a więc sto zabytków na stulecie. Jest to bardzo efektowny, ciekawy album, do którego lektury zachęcam. P D F tej książki znajduje się na stronie naszego urzędu. Ale w tym roku ukaże się kilka kolejnych publikacji podsumowujących ten okres. Mam nadzieję, że ukaże się podsumowanie programu dotacyjnego za ostatnie pięć lat, gdzie wymienimy wszystkie dotowane obiekty, jak i opiszemy najważniejsze prace. Ukaże się opracowanie dotyczące pięciolecia wpisów do rejestru, gdzie zostaną wymienione wszystkie wpisy do rejestru i opisane najciekawsze przykłady budynków drewnianych, kamienic, obiektów dwudziestowiecznych czy fabryk. Wreszcie Ukaże się praca o najważniejszych odkryciach konserwatorskich na Mazowszu, a tych odkryć przez pięć lat było naprawdę dużo. W Pułtusku odkryliśmy bardzo cenne szesnastowieczne malowidła. W Czerwińsku została odkryta romańska kamieniarka. W kilku miejscach zostały odkryte bardzo cenne nowożytne elementy wystroju. Wiele zabytków zostało zupełnie inaczej zinterpretowane. Odkryliśmy nowe zabytki związane z kulturą żydowską. To są wszystko bardzo liczące się sukcesy kierowanego przeze mnie urzędu. Sukcesy wszystkich moich pracowników, za którym za to bardzo dziękuję, ale także mnie jako mazowieckiego konserwatora zabytków. I chciałbym też jeszcze w tym roku wydać mapy zabytków zarówno województwa mazowieckiego, jak i jego poszczególnych części. Idea wydawania takich map była realizowana w latach ubiegłych i chciałbym do tego wrócić.
Dziękuję, panie profesorze, za ten obraz dosyć dużego pola działania. Miejmy nadzieję, że również administracja i władze innych wyższych instancji będą stale współpracować i wspomagać pański urząd, gdyż faktycznie skala i liczba zadań, które nadal czekają, jest gigantyczna. Natomiast ja Państwu dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję Panu profesorowi za podjęcie nas i zapraszam do śledzenia dalszych działań Mazowieckiego Wojewódzkiego Konserwatora. Dziękuję, dobranoc.